Drodzy czytelnicy, dzisiejszy materiał poświęcony jest historii, która poruszyła serca wielu fanów i obserwatorów życia znanych postaci. To dramat osobisty, a zarazem uniwersalna opowieść o miłości, zdradzie, rozczarowaniu i bólu, który potrafi zburzyć fundamenty całego życia. Marcin Prokop, znany i ceniony dziennikarz, prezenter, człowiek, którego poczucie humoru i charyzma podbijały serca milionów, stał się bohaterem własnej tragedii, gdy odkrył, że jego małżeństwo skrywało mroczną tajemnicę. Historia, którą przeczytacie, została podzielona na trzy obszerne rozdziały. Każdy z nich odsłania kolejne warstwy tej dramatycznej opowieści. Od codzienności i pozornej harmonii, przez moment odkrycia prawdy, aż po konsekwencje i refleksje, jakie przyniósł ten bolesny cios. Jeśli chcecie śledzić dalsze poruszające opowieści, zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie ten materiał i udostępnijcie go znajomym. To dla nas sygnał, że warto opowiadać takie historie, pełne emocji, autentyczności i głębokich ludzkich doświadczeń. Marcin Prokop był od lat jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskich mediów. Jego obecność w programach telewizyjnych, wywiadach i wydarzeniach kulturalnych sprawiała, że stał się symbolem profesjonalizmu, błyskotliwości i humoru. Publiczność uwielbiała jego cięte riposty i umiejętność łączenia powagi z dystansem. Dla wielu osób był nie tylko dziennikarzem, ale wręcz przyjacielem z ekranu. Kimś, kto towarzyszył im w porannych programach, wieczornych show czy w specjalnych transmisjach. Ten medialny blask sprawiał, że jego życie wydawało się bajką. Sukces, popularność, rodzina. Za kulisami kariery kryła się historia prywatna, którą Marcin starannie chronił przed opinią publiczną. Zawsze powtarzał, że dom i najbliżsi są jego azylem, miejscem, gdzie może odetchnąć od kamer i fleszy. Jego małżeństwo wydawało się harmonijne, wspólne wyjścia, zdjęcia, uśmiechy. Media niejednokrotnie stawiały jego rodzinę jako przykład stabilności i wzajemnego wsparcia w świecie show biznesu, gdzie burzliwe romanse i głośne rozstania były na porządku dziennym. Prokop wydawał się wyjątkiem, człowiekiem, któremu udało się pogodzić blask reflektorów z ciepłem domowego ogniska. W codziennym życiu Marcina było wiele prostoty. Lubił powtarzać, że największą radość sprawiają mu chwile, gdy może spędzić czas z rodziną, bez scenariuszy, kamer i pośpiechu. Gotowanie wspólnych posiłków, wieczorne rozmowy, wyjazdy za miasto – to wszystko tworzyło obraz szczęścia, którego wielu mu zazdrościło. Ale jak to często bywa, za zamkniętymi drzwiami toczyło się życie inne niż to, które widzieli widzowie. Choć pozornie pełne harmonii, w rzeczywistości było pełne napięć i niedomówień. Nikt nie chce wierzyć, że fundamenty jego świata mogą się chwiać. Marcin przez długi czas ignorował sygnały, które dziś z perspektywy wydają się oczywiste. Niewinne rozmowy urwane w połowie, częstsze nieobecności żony, zmiana zachowania. Wtedy tłumaczył to sobie zmęczeniem, natłokiem obowiązków, zwykłą rutyną życia. Nie chciał dopuścić do siebie myśli, że coś może być nie tak. Kochał, ufał i wierzył, że to, co zbudował, jest trwałe i niezniszczalne. Prokop zawsze podkreślał, że fundamentem każdego związku jest zaufanie. To ono pozwalało mu żyć spokojnie, nie martwiąc się, że gdy wychodzi z domu, zostawia w nim coś kruchego. Ufał bezgranicznie i być może właśnie ta bezgraniczność stała się jego największą słabością, bo zaufanie, choć piękne, bywa też zgubne. Niewielu z nas chce wierzyć, że osoba, którą kochamy, mogłaby nas zranić. Dlatego pierwsze pęknięcia często bagatelizujemy, aż do momentu, gdy cała konstrukcja runie. Przyjaciele i znajomi również widzieli w małżeństwie Prokopa obraz idealny. Spotkania towarzyskie, wspólne wyjazdy, zdjęcia pełne uśmiechu. Wszystko zdawało się potwierdzać narrację o szczęściu. Niektórzy jednak zauważali, że w ostatnich latach jego żona była bardziej zamknięta, jakby obecna ciałem, ale nie duchem. Subtelne sygnały, które mogły zwiastować kryzys, pozostawały niezauważone albo świadomie pomijane, by nie burzyć obrazu idealnej rodziny. Warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt – sukces zawodowy. Marcin, odnosząc kolejne triumfy, coraz częściej bywał nieobecny w domu. Wyjazdy, nagrania, konferencje – to wszystko sprawiało, że coraz trudniej było pielęgnować codzienną bliskość. Paradoksalnie to, co dawało mu radość i satysfakcję, mogło stać się jednym z czynników oddalających go od żony. On spełniał się zawodowo, ona coraz częściej czuła się pozostawiona sama sobie. Tej historii to przede wszystkim obraz złudzenia, złudzenia szczęścia, które przez lata dawało mu poczucie bezpieczeństwa. Marcin wierzył, że znalazł przystań, której nic nie zburzy. W rzeczywistości jednak na horyzoncie już czaiła się burza, a fundamenty jego życia zaczynały pękać. Każda tragedia zaczyna się od drobnych znaków, które na początku łatwo zlekceważyć. W życiu Marcina Prokopa były to momenty, kiedy rozmowy urywały się w pół zdania, kiedy jego żona chowała telefon, gdy wchodził do pokoju, kiedy w jej oczach pojawiał się cień, jakiego wcześniej nie znał. Na początku tłumaczył to stresem, zmęczeniem codziennością, rutyną, która potrafi zniszczyć nawet najbardziej udane małżeństwo. Ale im częściej te sygnały się powtarzały, tym trudniej było je ignorować. Nie chodziło tylko o telefon czy częstsze wyjścia do koleżanki, była w tym jakaś nowa energia, tajemnicza, obca, a jednocześnie wyczuwalna. Marcin, który na ekranie zawsze jawił się jako pewny siebie i niezachwiany, w domu coraz częściej odczuwał ukłucie niepokoju. Nie chciał dopuścić do siebie myśli, że kobieta, którą kocha, mogłaby go zdradzić. Zaufanie, którym darzył żonę, było tak silne, że samo podejrzenie wydawało się bluźnierstwem. Ale coś w środku podpowiadało mu, że dzieje się coś złego. Pewnego wieczoru wrócił wcześniej do domu. Zamiast hałasu garnków i odgłosu telewizora zastał ciszę. Żona była w sypialni, ale kiedy wszedł, zauważył, że szybko odkłada telefon, jakby chciała ukryć przed nim wiadomość. Uśmiechnęła się, próbując udawać spokój, lecz w jej oczach pojawiło się napięcie. To był moment, w którym w jego sercu po raz pierwszy pojawiło się realne podejrzenie. Do tej pory walczył z myślą o zdradzie, ale teraz zobaczył coś, czego nie mógł już zignorować. Strach w oczach kobiety, którą uważał za najbliższą. Nie był człowiekiem, który od razu wybucha i oskarża. Jako dziennikarz wiedział, że prawda wymaga faktów, dowodów, konkretów. Zaczął więc obserwować. Niewinnie, bezpośrednio, ale z coraz większą uwagą. Dostrzegał, że żona częściej wychodzi z domu, że dba o wygląd inaczej niż dotąd, że telefon stał się jej najbliższym towarzyszem. Czuł, że coś się zmienia, ale jeszcze nie miał odwagi zapytać wprost. Przełom nastąpił, gdy pewnego dnia telefon żony został przypadkiem na stole w kuchni. Marcin, nie chcąc być wścibski, początkowo odwrócił wzrok, ale wiadomość, która pojawiła się na ekranie, była jednoznaczna. Nie mogę się doczekać, aż znów się zobaczymy. To, co było wczoraj, było cudowne. Czytał te słowa wielokrotnie, nie wierząc własnym oczom. Każda litera była jak nóż wbijany w serce. To nie była już abstrakcyjna obawa. To była zdrada, realna, bolesna, nieodwracalna. W jednej chwili cały świat Marcina runął. Wszystko, w co wierzył, okazało się złudzeniem. Czuł gniew, jak mogła. Czuł rozpacz. Dlaczego? Czuł niedowierzanie. Czy naprawdę kobieta, z którą dzielił życie, była zdolna do takiego kłamstwa?
Był w nim chaos. Z jednej strony chciał natychmiast krzyczeć, pytać, żądać wyjaśnień, z drugiej paraliżował go ból. Zdrada to nie tylko fizyczny akt, to zniszczenie zaufania, fundamentu, na którym opierało się całe jego życie. Wieczorem tego samego dnia zdecydował się porozmawiać. Słowa nie chciały przejść mu przez gardło, ale wiedział, że musi. Kim on jest? Zapytał spokojnym, choć drżącym głosem. Jego żona zamarła. Nie próbowała zaprzeczać. Nie było tłumaczeń, nie było wymówek. Cisza, która zapadła, była gorsza niż jakiekolwiek słowa, bo cisza była potwierdzeniem. W końcu przyznała. Tak, spotykała się z kimś innym. Tak, oszukiwała go. Tak, wiedziała, że rani, ale nie potrafiła inaczej. Dla Marcina to wyznanie było jak koniec wszystkiego. Czuł się zdradzony, oszukany, upokorzony. Całe jego życie rodzinne, które uważał za oazę, okazało się iluzją. To był moment, w którym zrozumiał, że już nic nie będzie takie samo. Nawet jeśli spróbuje wybaczyć, nawet jeśli zbudują coś na nowo, zaufanie zostało zniszczone. A bez zaufania żaden związek nie przetrwa. Psychologowie często powtarzają, że zdrada to nie tylko złamanie przysięgi, ale przede wszystkim zniszczenie poczucia bezpieczeństwa. Dla Marcina zdrada oznaczała, że kobieta, której ufał najbardziej, była zdolna do podwójnego życia. To właśnie dlatego zdrada boli mocniej niż jakakolwiek inna krzywda, bo zdradza nas nie obcy człowiek, ale ktoś, komu oddaliśmy serce. Po rozmowie zapadła cisza. Dom, który dotąd był pełen śmiechu i rozmów, stał się miejscem chłodnym i pustym. Marcin wiedział, że przed nim najtrudniejsze decyzje. Czy wybaczyć i próbować ratować małżeństwo, czy odejść, by chronić własne serce? Każda opcja była bolesna. Każda oznaczała stratę. Po konfrontacji, która obnażyła zdradę, w domu Prokopa zapanowała cisza. Nie była to cisza zwykła, wynikająca ze zmęczenia czy braku tematów do rozmowy. To była cisza pełna napięcia, chłodu i nieuchronności. Każde spojrzenie przypominało o ranach, które nie chciały się goić. Marcin, dotąd znany z poczucia humoru i optymizmu, nagle poczuł, że nie ma już w nim tej energii. Wszystko, co dotąd dawało mu siłę, zostało odebrane. Wychodził do pracy z maską profesjonalisty, ale w środku toczyła się walka. Publiczność nadal widziała w nim charyzmatycznego prezentera, który potrafi rozbawić, wciągnąć w rozmowę, rozświetlić każdy program. Ale kamera nie pokazywała, co działo się po nagraniach. Samotności, wieczorów spędzanych w ciszy, braku apetytu. Pustki.
Paradoks polegał na tym, że sukces zawodowy wciąż trwał. Telewizja, widzowie, kontrakty – wszystko to wyglądało świetnie na zewnątrz, ale jego życie prywatne legło w gruzach. Bliscy przyjaciele byli zszokowani. Wielu z nich nie potrafiło zrozumieć, jak ktoś taki jak Marcin, pełen energii, mądry, oddany, mógł zostać zdradzony. Niektórzy pocieszali go słowami: nie jesteś pierwszy ani ostatni. Ale on wiedział, że takie zdania nie mają mocy uzdrawiania. W mediach pojawiały się plotki, choć on sam starał się chronić swoją prywatność. Wiedział, że jako postać publiczna nie uniknie zainteresowania, ale tym bardziej cierpiał. Zdrada, która powinna pozostać osobistym dramatem, stała się tematem do plotek. Każde małżeństwo po zdradzie staje przed pytaniem: walczyć czy odejść? Marcin przez chwilę rozważał obie opcje. Miłość, wspólne lata, wspomnienia – to wszystko nie znika w jednej chwili. Ale z drugiej strony rana była tak głęboka, że trudno było wyobrazić sobie przyszłość razem. Rozmowy z żoną były pełne łez, wyrzutów, ale też prób tłumaczenia. Ona twierdziła, że zagubiła się, że nie potrafiła poradzić sobie z samotnością w ich związku. On chciał wierzyć, że to tylko błąd, ale wiedział, że nigdy już nie zaufa w pełni. Zdrada nie tylko zniszczyła jego małżeństwo, ale też podkopała wiarę w samego siebie. Marcin zaczął zadawać sobie pytania. Czy to moja wina? Czy zaniedbałem ją? Czy mogłem coś zrobić inaczej? To poczucie winy było równie bolesne jak sama zdrada, bo choć wiedział, że odpowiedzialność leży po obu stronach, w głębi serca czuł, że zawiódł jako mąż. By poradzić sobie z bólem, rzucił się w wir pracy. Projekty, programy, wyjazdy, wszystko, byle tylko nie myśleć. Ale ucieczka była złudna. Każdy wieczór, gdy wracał do pustego domu, przypominał mu, że nie można uciec od samego siebie. Praca dawała mu chwilowe zapomnienie, ale nie była lekarstwem. Zrozumiał, że jeśli chce wyjść z tego dramatu, musi zmierzyć się z bólem, a nie go unikać. Po miesiącach chaosu nadszedł moment, gdy zaczął myśleć o przyszłości. Wiedział, że nie może żyć w zawieszeniu. Rozmowy z psychologiem, wsparcie przyjaciół, czas. Wszystko to pomogło mu stopniowo odzyskiwać równowagę. Najtrudniejsze było przebaczenie. Nie tyle żonie, co samemu sobie. Zrozumienie, że nie wszystko zależało od niego, że zdrada była wyborem drugiej osoby, a nie dowodem jego porażki. Marcin często mówił w wywiadach, że życie to nieustanna lekcja.
Ten dramat nauczył go, że nawet największe autorytety, najsilniejsze więzi i najpiękniejsze historie mogą zostać zniszczone przez ludzką słabość. Ale nauczył się też, że z każdej tragedii można coś wynieść. Większą dojrzałość, odporność, świadomość tego, co naprawdę ważne. Choć zdrada zakończyła jeden etap jego życia, nie odebrała mu nadziei. Marcin wiedział, że kiedyś przyjdzie czas, by otworzyć się na nowe relacje. Na razie jednak najważniejsze było odzyskanie samego siebie, spokoju, radości, poczucia wartości. Zrozumiał, że choć został zdradzony, nie został zniszczony, że może podnieść się i iść dalej, nawet jeśli blizny pozostaną na zawsze. Historia Marcina Prokopa, choć wstrząsająca, nie jest jedynie opowieścią o zdradzie. To przede wszystkim dramat człowieka, który przez lata wierzył w siłę miłości i w stabilność swojego małżeństwa, a którego świat runął w jednej chwili, gdy prawda wyszła na jaw. To opowieść o tym, że nawet osoby publiczne, których znamy z telewizji, mediów czy estrady, mierzą się z takimi samymi demonami jak każdy z nas, bólem, stratą, rozczarowaniem, samotnością. Za uśmiechem prezentera, za błyskiem fleszy krył się człowiek z krwi i kości, który cierpiał tak samo jak każdy, kto doświadczył zdrady. Zaufanie jest fundamentem każdej relacji. Marcin przez lata wierzył, że jego dom jest bezpieczną przystanią. Tymczasem zdrada pokazała, jak kruche bywają nawet najtrwalsze więzi. Historia ta uczy, że zaufanie trzeba pielęgnować każdego dnia, a zdrada, nawet jeśli zdarza się raz, potrafi zniszczyć wszystko. Czy można wybaczyć? Czy można odbudować? To pytania, na które każdy musi odpowiedzieć sobie sam. W przypadku Marcina odpowiedź była bolesna. Fundamenty runęły i musiał budować życie od nowa. Choć zdrada była ciosem, paradoksalnie stała się też początkiem nowej drogi. Każdy upadek może być początkiem odrodzenia, to truizm, ale prawdziwy. Marcin, przechodząc przez piekło, zrozumiał, że życie nie kończy się na jednym dramacie. Jego siła polegała na tym, że potrafił spojrzeć w oczy bólowi, przeżyć go i powoli wracać do równowagi. Nie uciekł w alkohol, nie zamknął się na świat. Choć pokusa była wielka, zrozumiał, że największym zwycięstwem jest podnieść się po porażce. Ta historia jest przestrogą, pokazuje, jak łatwo zniszczyć to, co buduje się latami. Jak jedna decyzja, podjęta w emocjach, w chwilowej słabości, może zmienić życie całej rodziny.
Ale to także lekcja nadziei, bo nawet jeśli ktoś nas zdradzi, nawet jeśli upadniemy, nie oznacza to końca drogi. Można się podnieść, można odnaleźć sens, można odzyskać spokój i wiarę w przyszłość. Nie zapominajmy też, że osoby publiczne, takie jak Marcin Prokop, często żyją podwójnym życiem. Jedno, pełne sukcesów, uśmiechów i aplauzu. Widzimy my, widzowie. Drugie, ukryte, prywatne, często dramatyczne, rozgrywa się za zamkniętymi drzwiami. To pokazuje, że nie warto zazdrościć. Za każdym pięknym zdjęciem, za każdą medialną historią mogą kryć się łzy, ból i cierpienie. Historie takie jak ta są ważne także dlatego, że łączą ludzi. Widzowie, którzy od lat śledzili Marcina, poczuli, że nie jest im obcy, że to swój człowiek. Dlatego tak wielu fanów wyrażało wsparcie, pocieszenie, życzenia siły. To właśnie pokazuje moc wspólnoty, nawet wirtualnej. W trudnych chwilach świadomość, że ktoś jest z nami, że ktoś rozumie, może być bezcennym wsparciem. Na zakończenie chcę wam, drodzy czytelnicy i widzowie, podziękować. Dziękuję, że byliście z nami podczas tej trudnej podróży przez życie Marcina Prokopa. Dziękuję, że mieliście odwagę zmierzyć się z historią, która boli, ale też uczy. Jeśli ta opowieść was poruszyła, jeśli czujecie, że warto mówić o takich sprawach głośno, proszę, zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie ten materiał i udostępnijcie go znajomym. To nie tylko gest wsparcia dla nas, ale też sygnał, że chcecie słuchać kolejnych historii, prawdziwych, szczerych, pełnych emocji. Życie nie zawsze układa się tak, jak sobie wymarzymy. Czasem to, co wydaje się trwałe i niezniszczalne, rozpada się w jednej chwili. Ale każda rana, nawet ta najgłębsza, może się zabliźnić. Historia Marcina Prokopa kończy się tragicznie w wymiarze małżeństwa, ale nie kończy się tragicznie w wymiarze życia, bo życie trwa dalej, a każdy dzień może być początkiem czegoś nowego. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, subskrybujcie, kliknijcie lubię to i podzielcie się tym materiałem. Razem możemy tworzyć przestrzeń, w której historie ludzkie, nawet te bolesne, mają sens, bo uczą, wzruszają i łączą ludzi.